To Freddy Fazbear, hał, hał, har, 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 har. Fryderyku, przywitaj się z Szyszunią. Szyszuniu, to jest Fryderyk Fazbear. Fryderyku Fazbearze? Szyszuniu! Nieładnie tak od gości uciekać. Bój się, Fryderyku Fazbearze. Po prostu musi się przyzwyczaić do nowych kolegów. Poczytam ci bajeczkę na dobranoc. Nie mam żadnych fnafowych, więc e, poczytam ci coś, co mam. Będzie dobrze. Aż przestała słyszeć za sobą głosy. No więc, Freddy Fazbearze, to będzie dzisiaj tyle. Idź spać. Znaczy nie, ja ci zaraz pokażę nie. Chcesz młotkiem w łeb? Idź spać. Spać, mówię.